Witam. Dzisiaj będą krótkie rozważania na gorący temat, czym jest iluzja. Ale zanim przejdę do tematu, to sprostuję coś, co powiedziałam w poprzednim programie yy, Tajemnicze pięć D. Powiedziałam, że cena cyklu sesji indywidualnych u mnie, zmieniających komfort życia i dających przyspieszenie lub wręcz umożliwienie przejścia do nowego świata, kosztuje średnią krajową. Wzięłam dane sprzed lat. Jakoś dziwnie średnia krajowa jest dużo wyższa niż średnia, jaką osiągają przeciętni ludzie. Tego się nie spodziewałam. Cykl sesji kosztuje nie średnią krajową, tylko tyle, co najniższa możliwa pensja. Więc jeżeli kogoś tym przestraszyłam, to teraz chyba odstraszam. Od przestraszenia, nie od sesji. Na temat tego, co jest iluzją, a co prawdą, powiedziano i napisano już tomy. Może i ja dołożę do tego jakąś karteczkę. To, czym jest iluzja, to jest dość trudne do określenia, jeśli sprawę będziemy rozpatrywać tak, jak się należy, czyli w powiązaniu z całokształtem środowiska, które jest przestrzenią wszechświata przecież. Środowisko należy do wszechświata. Mam tu na myśli środowisko planetarne i jeszcze szerzej. Musimy wziąć pod uwagę budowę i zasady działania wszechświata i mechanizmy przestrzeni. Zaglądając coraz głębiej w przestrzeń w poszukiwaniu prawdy, dochodzimy do takiego momentu, w którym widać tylko fizykę. Nieubłagane prawa i reguły powstawania materii świadomości, od których nie ma odstępstwa. To, co widzą ludzie, to są już twory sztuczne. Ale czy nie chodzi o to, żeby z tego, co daje przestrzeń, tworzyć swoje światy? Przestrzeń daje materiał do tego tworzenia. Jest tym, czym jest gleba dla roślin. No tu jest jeszcze potrzebne nasienie. Nasieniem, nasieniem tu dla przestrzeni jest to, ta informacja, która jest zawarta w diamentowych siatkach świadomości. Jest ona tam niejako zaklęta i powstaje od początku wszechświata, razem ze wszech-, z wszechświatem. No to taki wielki skrót z hiperfizyki. Jeśli kogoś to zainteresuje, ta wiedza, to ma dużo możliwości, ażeby poznać ją szerzej. To są książki, warsztaty stacjonarne i warsztaty online, programy wideo z hiperfizyki na stronie t v victoria kropka p l.
Nad wszechświatem jest wielka siła sprawcza kontrolująca go. W hiperfizyce nazywana jest rdzeniem. Czego chce rdzeń od wszechświata? Chce niewątpliwie porządku i postępu ewolucyjnego. Bez porządku wszystko się rozleci. A utrzymanie porządku wymaga, szczególnie w takim mechanizmie, jakim jest wszechświat, żelaznej konsekwencji w przestrzeganiu reguł. Nie podoba się to komuś? To może by wolał, żeby na przykład planety i gwiazdy zgubiły swoje orbity i bezładnie zaczęły na siebie wpadać? No, chyba nie bardzo. Jeśli tak nie ma być, to trzeba zaakceptować te wymagające reguły. My, pojawiając się w kosmosie, zastajemy warunki, jakie aktualnie są w tym miejscu, w którym się pojawiamy. Co to za warunki? To określony stan rzeczy, to bardzo konkretny świat. Czy ten świat jest iluzją? Skoro powiedziane było wcześniej, że prawdą jest tylko fizyka, jest iluzją i nie jest iluzją. Jeśli na przykład piasek przyjmiemy za surowiec, taki jakim jest przestrzeń, o czym powiedziałam wcześniej, że przestrzeń jest surowcem dla światów, więc jeżeli piasek weźmiemy za surowiec, to czy szkło zrobione z tego piasku jest nieprawdziwe, iluzoryczne? Z naszego punktu widzenia szkło jest twardą rzeczywistością, czyż nie? Sensem dla istnienia jest to, żeby surowiec przekształcać w formy. Ten surowiec w postaci przestrzeni nie ma pozostać surowcem. On jest po to, by z niego coś zrobić. W takim razie to, co wytwarzamy z kosmicznego surowca, jest prawdziwe. No, jest prawdziwe. Światy są prawdziwe. Ludzie nie chcą się z tym pogodzić, że świat jest taki niewygodny. Nie znają jednak fizyki i nie wiedzą, jakie są konieczności. I jakie są konieczności, żeby powstawała świadomość. To nie jest takie proste. I na tym polu niewiedzy i lęku przed nieznanym rodzi się właśnie iluzja. Zasady fizyki są trudne i bezwzględne. Trudno i nieprzyjemnie jest je przyjąć. Mało kto chce się uczyć praw fizyki, a jeszcze mniej chce przyjąć, przyjąć niemiłą prawdę o matematycznej precyzji rozgrywania rzeczywistości.
To co wobec tego jest iluzją? Iluzją jest to, co my stworzymy z myśli. W kombinowaniu myślami mamy względną wolną wolę. Najczęściej jednak korzystamy z tych myśli bardzo nieporadnie. To tak widzimy dzisiaj. A dawniej ludzie nie znali pojęć, którymi można było opisać rzeczywistość w taki sposób, żeby model tej rzeczywistości mniej więcej odzwierciedlał to, co jest. Wymyślali modele takie, jakie w danym momencie, na jakie w danym momencie było ich stać. Że takie modele na przykład, że wszystkim rządzą bogowie i duchy, że ziemia jest płaska i podtrzymuje ją słoń, że kropki na niebie to rozrzucone węgielki i tym podobne. Fantazja przy tym ich ponosiła i uprawiali z tej okazji radosną twórczość, prześcigając się w, w tym, kto wymyśli coś lepszego. My już wiemy, że te kropki na niebie to planety i gwiazdy i galaktyki. Ziemię nie podtrzymuje słoń, tylko grawitacja. Bogowie i duchy to istoty z innych cywilizacji i wymiarów lub wręcz siły natury, będące objawem praw fizyki. Jednak uświadomienie sobie tych często brutalnych prawd jest nieprzyjemne. Fajniej byłoby wierzyć w bajkę. To takie wzniosłe i romantyczne. Daje nadzieję i otuchę. Fajnie jest wierzyć w magiczny świat, który układa się według naszego pożądania. To nic, że na drodze wiary w bajki spotykamy rozczarowanie. Jednak czasami zdarza się, że po którymś razie kolejnego rozczarowania wpadamy w rozpacz. Niektórym w tym momencie odsłania się kurtyna i okazuje się, że to, co uznawali za prawdę, jest tylko przedstawieniem. Jest to bardzo bolesne przeżycie. Zderzenie się z prawdą jest często gorsze od zderzenia się ze ścianą. Paradoksalnie, i tu proszę uważać, wtedy wydaje nam się, że to, co odkryliśmy, jest iluzją. Wydaje nam się, że teraz oglądamy świat nieprawdziwy, jakby to był film. To wrażenie pochodzi z tego, że nasz system myślenia i wartości, którymi żyliśmy do tej pory, w które wrośliśmy i z których się składamy, zawalił się i znaleźliśmy się w innym świecie, nieznanym nam. Pojawia się wtedy lęk i strach, a co najgorsze, chęć do powrotu do starego.
Rozczarowujemy się z kolei prawdą, która jest prozaiczna i często nieprzyjemna. To tak jak dziecko, czujemy się tak jak dziecko, które dowiaduje się, że Mikołaj nie istnieje. Nagle spływa na nas konieczność przyjęcia przykrych faktów, że nasze krzywdy są naszym udziałem i konsekwencją naszego postępowania. Wygodnie byłoby winić za to innych. I, i tak się robi. Najgorsza prawda to prawda o nas samych. Trudno i nieprzyjemnie wychodzi się z iluzji stworzonej na swój własny temat, jeśli ta prawda pokaże, że nie jesteśmy tacy fajni, jak myśleliśmy. Iluzja na nasz własny temat ma słodki smak. Ale może też być odwrotnie. Zobaczymy, że z brzydkiego kaczątka, jak o sobie myśleliśmy, wyrasta piękny i silny łabędź. Widzę to często podczas sesji, które robię. Pomagam właśnie uwalniać tego łabędzia ze skorupy brzydkiego kaczątka. I to jest super przemiana. Także tak też jest. W przypadku zaklętego i trzymanego w klatce łabędzia iluzja postrzegania siebie jako brzydkiego kaczątka ma wtedy gorzki smak. Te same zasady dotyczą treści i wartości i przekonań na temat świata. Iluzją jest wierzenie, że ci, co ustalają prawa dla nas, chcą dla społeczeństw dobrze. Że mówią prawdę o tym, co się dzieje, że to, co reprezentują swoim wizerunkiem, jest rzeczywiste. Że Bóg jest tylko nasz, chociaż stworzył świat i wszechświat, ale jest tylko nasz. Wszyscy inni to pomyłka i się do nich nie przyznaje. No, to jest moim zdaniem wyjątkowo zabawne, ale mało kto to widzi. I to właśnie też jest ta bajka. To z kolei jest, jest też bardzo dziwne. A właściwie nie tylko dziwne, co pokazuje, jak łatwo jest wdrożyć bajkę w świat i jak chętnie ludzie będą w tę bajkę wierzyć. A żeby uwierzyli łatwo, to trzeba zrobić tak, żeby ta iluzja była słodka. Więc to, co jest iluzją, to historie wymyślone. To zasady, które niekoniecznie wywodzą się z prawdy najgłębszej. To zasady, które są lub miłe dla ludzi, zwalniają ich od odpowiedzialności, lub zasady, które ludzi podporządkowują jakiemuś celowi.
Jeśli człowiek będzie od początku życia programowany w określony sposób, to według tego programowania ukształtuje się jego umysł. A kształt umysłu to jest on sam. Czyli iluzją jest to, co zostało wprogramowane w naszą istotę, a zostało zrobione to tak, żeby istota wykonywała zadane polecenia i kształtowała w sposób pożądany rzeczywistość. Trzeba pamiętać, że nic nie jest takie, żeby inne być nie mogło. Surowiec kosmiczny można kształtować w różny sposób. Te sposoby są albo bliskie fizyce natury i są bliskie prawdy jednocześnie, albo są wbrew naturze, a wtedy oddalają się od prawdy. Światy są tworzone jako światy są tworzone przez, przez wyższe inteligencje i świadomości jako ścieżki ewolucyjne, które są czymś w rodzaju programu dydaktycznego dla rozwoju istot. Są wymyślone sytuacje i programy po to, żeby istoty nauczyć czegoś. To są iluzje prawdziwe, legalne, bo nadane przez nauczycieli istot. I tego za, za iluzję brać nie powinniśmy. Jednak te programy dydaktyczne stają się nieaktualne, jeśli istota już je opanuje. Wtedy okazuje się, że automatycznie się z nich uwalnia. A to uwalnianie jest takie, o jakim mówiłam chwilę wcześniej. Czyli takie zderzenie się ze ścianą. Proszę pamiętać o tym. Na koniec powiem, jeszcze podsumuję, że nic nie jest takie, żeby inne być nie mogło, oprócz fizyki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.